Oto nowy katalog IKEA. Jego myśl przewodnia: małe jest piękne, liczą się sprytne pomysły. A to dworzec centralny w Warszawie. Nie jest ani mały, ani piękny. Idealne miejsce na promocję katalogu. Potrzebny jest tylko sprytny pomysł. Skoro katalog jest o małych mieszkaniach, zbudujmy na dworcu kawalerkę. A skoro w kawalerkach potrzebne jest sporo improwizacji, zaprośmy do niej teatr improwizowany. Voila! Tytuł akcji: Mała scena na Centralnym. Czas akcji: jeden tydzień w sierpniu. Cel: zainteresować przechodniów nowym katalogiem, wywołać ruch w internecie. Przebieg. Każdy dzień tygodnia poświęcony był którejś grupie produktów z katalogu. Aktorzy teatru udawali mieszkańców kawalerki i wciągali dworcowiczów do wspólnej zabawy. To poduszkami, to lampami, regałem, szafą czy pojemnikami do segregacji. Kawalerkę i jej mieszkańców obejrzały tysiące osób przewijających się przez dworzec. Ale największa publiczność była w internecie. Na fanpage'u IKEA umieściliśmy transmisję na żywo. Wszyscy mogli tam podglądać aktorów, ale nie to było najważniejsze. Teatr improwizowany potrzebuje pomysłów podrzucanych przez widzów. Przenieśliśmy więc tę formułę do internetu. To fani IKEA, pisząc komentarze, decydowali o tym, jak potoczą się losy bohaterów, o czym będzie kolejna scenka, czy jakie będą słowa piosenki.
Jeszcze raz. Segreguję, nie próżnuję. Segreguję, nie próżnuję. Segreguję, nie próżnuję i dobrze się z tym czuję.
Efekt? 5000 nowych fanów na Facebooku, 53 tysiące użytkowników aktywnych tygodniowo, 1400 opinii o poście, 1 400 000 wyświetleń postu, 25 tysięcy streamów wideo, 6 tysięcy widzów online. Sprytne?